Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Ksiądz Manfred Deselaers, jestem księdzem niemieckim z diecezji Akwizgran, Aachen, ale mieszkam już od 1989 roku w Polsce. Starałem się uczyć polskiego na KUL w Lublinie. Od 90 roku mieszkam w Oświęcimiu.
Dlaczego Oświęcim?
Ponieważ pierwszy pomysł był, aby przez rok mieszkać z proboszczem, którego poznałem w Oświęcimiu, będąc tam z grupą pielgrzymkową Pax Christi, aby odwiedzić byłego obozu. My się jakoś zaprzyjaźniliśmy, więc myślałem, to może być jakiś znak, dłuższy czas tu mieszkać i jako ksiądz w parafii to jest, mam inną płaszczyznę zaufania. No, ludzie ufają proboszczowi, jeżeli on ufa mi, to ludzie też ufają bardziej, ale przede wszystkim, jeżeli razem się modlimy, to się gdzieś tam spotkamy już przy Chrystusie. I to jest szansa podstawowa chyba, aby budować mosty po ranach głębokich, czasem po zniszczonych relacjach między Polakami i Niemcami, po Auschwitz. I trzeba leczyć tą ranę i to znaczy odbudowywać, odzyskać zaufanie. A ja na jakiej podstawie? Oczywiście wzajemnemu respektu, ale jasniej staje się sprawa, jeżeli wiadomym fundamentem jest wspólna wiara. No i rozumiem, że to jest szansa. Nie? Przyjechałem do Polski, uczyłem się polskiego trochę i dokładnie w tym okresie padł mur w Berlinie. Koniec komunizmu, wszystko stało się łatwiej i wszyscy mówili, to jest szansa teraz mieć kogoś, który nam pomaga budować mostów i dlatego otrzymałem od mojego biskupa jeszcze 2 lata przedłużenie pobytu. Kardynał Macharski mnie pyta, a co będziesz robił? Szczerze mówiąc po polsku, bardzo słabo jeszcze. Mówiłem i rozumiałem. Kardynał Macharski powiedział, napisz doktorat. A ja odpowiadam, Ale tylko na temat Auschwitz i będę mieszkał w Oświęcimiu, a nie w Krakowie. I z tego powstała praca Bóg a zło w świetle biografii komendanta obozu Rudolfa Hössa. I dlatego jestem członkiem Stowarzyszenia Teologów Fundamentalnych.
Bardzo to ciekawe. Rudolf Höss, postać, przypomnijmy, która była nieraz konfrontowana chociażby ze świętym ojcem Maksymilianem Kolbe, prawda?
Tak, jest ta słynna książka 47 lat życia ojca Kluza, ale przyznaję, że ją nie czytałem, ponieważ pisząc tą pracę nie chciałem mieszać w głowie, co wiem z dokumentów i czego znam tylko z opowiadań. I zaczynam czytać tą książkę i wiadomo, że to jest opowiadanie, nie? Ojciec Kluz opisuje, ale obrazami polskimi. Ja to czułem, nie? I dlatego na bok i tylko dokumenty. I tak, ale świętość Kolbego i grzeszność sprawca głównego Auschwitz to jest jakieś przeciwstawienie ciekawe i ważne. Nie? Najpierw skończyłem tą pracę o Hössie, który na początku swojej biografii był ministrantem. Potem rozpaczony, w każdym razie wystąpił z kościoła i stał się wierzącym nazistą. On wierzył w tą ideologię. Nie, tak,
Czyli jakby przyjął nową wiarę, którą stała się ideologia.
nawet psycholog później w więzieniu, który rozmawiał z nim, tak mówi, że miał wrażenie, że zastąpił wiarę katolicką z wiarą nazistowską. I na końcu życia w więzieniu w Wadowicach znowu wstąpił do kościoła, wyspowiadał się, czyli katolik na początku, katolik na końcu, w środku komendant obozu wierzącego w słuszność tego zadania. Co się stało? To był punktem wyjścia pracę i gdzie w tym wszystkim jest Pan Bóg? Co to znaczy łaska? Co to znaczy sumienie? Ponieważ sprawa sumienia stało się dla mnie kluczem, aby rozumieć relację człowieka bezpośrednio do Boga. Czy jaką szansę ma Pan Bóg, aby się przebić przez ideologię, która go zasłania, wypycha i głos Pana Boga jest każdemu człowieku wpisany do serca. Jan Paweł II na przykład powiedział, że dekalog jest każdemu człowieku wpisany do serca. Czyli gdzie mógł słyszeć, będąc komendantem obozu Auschwitz, głos Boga. I to przede wszystkim w spotkaniu z drugim człowiekiem i on sam opisuje w rozmowach z psychologiem po wojnie sytuację na rampie spotkania z kobietami, dziećmi, które posłał do gazu, to nie może zapomnieć. I już nie może patrzeć na własną żonę i własne dzieci. I tłumił to. Ale był ten głos. To z jednej strony
Czyli głosu sumienia nie zabił, on ciągle gdzieś w nim mimo wszystko pracował w tym okrutnym czasie, kiedy był w obozie, szefem obozu w Oświęcimiu.
on nie mógł, to jest niemożliwe, ponieważ jesteś człowiekiem i to jest częścią człowieczeństwa, to jest antropologia. Szczególnie o tym pisał Karol Wojtyła, nie? Antropologia chrześcijańska. Że Bóg nas kocha i powołuje do miłości, jest częścią człowieczeństwa każdego człowieka. I no, ale on wszedł w inną totalnie ideologię, ale tego się da tylko tłumić, ale nie zabić, nie do końca. Więc on w końcu życia trochę wrócił do tego, znalazł tego i dlatego był w stanie się wyspowiadać. A w tym samym czasie, ja potem dopiero dużo zajmowałem się Maksymilianem Kolbem, człowiek, który żył od początku całe swoje życie w relacji z Bogiem przez Marię i Chrystusa.
Jego ostatni czyn życia był właśnie z miłości dla relacji, dla życia drugiego człowieka dać swoje życie. Więc właśnie nie wypierał drugiego, tylko otwierał się tak bardzo, że rozumiał, że życie dla niego jest moim powołaniem do końca. Więc zwycięstwo miłości i tam przegrana miłości. I dlatego jest to ważne rozważać. Wielka nauka ziemi oświęcimskiej z wieloma innymi tematami jeszcze, ale też wielka szkoła miłosierdzia. Nawet największego zbrodniarza Bóg dalej kocha. On nigdy nie wycofuje swoją miłość, ale zawsze powołuje do nawrócenia, ku miłości. No i to jest dla nas też ważna lekcja. Nie?
A księdza praca, księdza doktorat staje się pewnie ważnym krokiem na tej drodze rozumienia, że chyba ta szansa dla człowieka, aby odmienił się, wrócił na właściwą drogę, przywrócił swoją godność, jest ciągle możliwa.
No właśnie. I czasem myślę, że tylko z taką wiarą sprawca może się nawrócić. Ponieważ ogólnie niestety mamy taką postawę wobec sprawcą, że taki człowiek ma nie być, po prostu nie ma. No, taki człowiek jak Rudolf Höss, komendant Auschwitz, nie ma prawa w ogóle istnienia. Jeżeli dlatego sprawca, no, zwykły może nawet ci, którzy siedzą dzisiaj w kryminale, przyznaje się do winy, o, powiedzmy zanim siedzi, no, sprawca ucieka od przyznania się do winy, ponieważ jeżeli inni wiedzieliby, kim ja jestem naprawdę, odcięliby się ode mnie i to byłaby moja śmierć. Ponieważ takiego człowieka można tylko potępiać. Taki człowiek nie ma prawa być wśród nas. No i tylko jeżeli jest jakaś wizja dalszego życia po przyznaniu się do winy, Mogę znaleźć odwagi do przyznania się do winy. I dlatego tak trudna, tak jak jest trudno iść do spowiedzi szczerej, ponieważ muszę się pokazać takim, jakim jestem naprawdę, a nie jak inni mnie widzą. Potrafię tylko robić tego, ponieważ ufam księdzu, ale przez niego Boga, który mi daje jeszcze jedną szansę. No i dlatego kultura przebaczenia jest jakoś przebaczenie w sensie umożliwienia nowej wspólnej drogi, niezapomnienia, nie? To jest jedna sprawa. Jest warunkiem tego, aby móc żyć razem w prawdzie. I to jest bardzo ważna sprawa w naszej kulturze.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za to niezwykłe doświadczenie, za tę katechezę. Bóg zapłać.
Dziękuję za zaproszenie. Dziękuję bardzo.